Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z kariery Real Madryt. Dziś dokończymy okno transferowe, raczej bez y, większych transferów, raczej bez żadnego transferu, bo nie mamy funduszy tyle. No i dziś, w dzisiejszym odcinku czeka nas pierwszy mecz y, jednej ósmej Ligi Mistrzów z P S G i cztery mecze ligowe. Y, nie ma. Myślę, że ten mecz z P S G sobie zagramy. Te wszystkie ligowe przesymulujemy. W większości szybko, bo tu nie ma na co za bardzo patrzeć. O, jeszcze mecz pucharowy mamy. No to yy, dziś wyjdą. Yy. A więc dobra, takim składem wyjdziemy na ten mecz. Szybka symulacja i wygrywamy dwa do zera. Jović i Valverde. I gramy dalej. Hmm. Valencia. No dobra, mniejsza z tym. Eee, co my tu mamy? Nagrodę z turnieju, fajnie. Ostatni dzień okna transferowego. Szybko go przeklikamy, bo tu nie ma na co czekać. Tak z ciekawości jeszcze tylko zobaczę, jak wygląda yy, statystyki strzelec-, strzeleckie w naszym zespole. dwadzieścia jeden Mbappé, dziewiętnaście Benzema, ale dwanaście asyst do tego dołożył. W lidze szesnaście goli, dziesięć asyst. Więcej goli w lidze od Mbappé. Ciekawa sprawa. Ale w Lidze Mistrzów nie ma żadnego gola. Naprawdę świetny duet. No i okej. Tutaj wyjdziemy już chyba najmocniejszym składem, a więc szybka symulacja. Z Walencją wygrywamy trzy do dwóch. Dużo szczęścia tu było. Modric, słaby mecz Mbappé, Hazarda, no ale wygrywamy. To jest y, awans do półfinału. Zobaczymy, z kim zmierzymy się w półfinale. Hmm, oferta Szwecja. Nie chcemy prowadzić Szwecji. Mecz z Granadą, która jest w strefie spadkowej, a więc y, będzie też tutaj parę zmian. Nacho, Gvardiol, Camavinga, Tielemans i Fede Valverde. Tutaj Rodrigo, Mbappe na szpicy i Vinicius. Szybka symulacja. Wygrywamy. Mbappe z golem, Rodrigo, Camavinga, Mati Cash z żółtą kartką. No ale wygrywamy. W półfinale gramy z Atletico Madryt. Hmm.
Ojejku, no dobra. Trochę tych meczy jednak będzie więcej. Ten pierwszy mecz... Yy, mam nadzieję, że nie dostaniemy momentu trzy do zera. Szybka symulacja. Wygrywamy dwa do jednego Benzema i Eden Hazard. A więc bardzo ładnie. Mamy nieco zaliczkę po tym pierwszym meczu. Szybko symulujmy to. Mecz z Villarrealem, który jest na czwartym miejscu w lidze. Ten mecz trzeba wygrać, więc będziemy go symulować. Symulować powoli. Tu Vinicius, tu, tu Rodrigo. Niech sobie zagra Gvardiol może. Tu Fede Valverde i Yuri Tielemans. Eden Hazard nie pogra, bo zmęczony. Tak. Modric też. Dobra. Myślę, że w taki sposób wystąpimy. Symulujmy ten mecz i zobaczymy, co tu się wydarzy.
Miro, wspaniale.
Casemiro, Mbappé jeden do zera!
Bramka! Mamy gola już na starcie.
Kylian Mbappé! Tak jest.
Dobra to prognoza na resztę meczu. Dani Parejo z piłką przy nodze.
Jest szansa dla Villarrealu. Villarreal.
Rywale nie popisali się tym podaniem, dlatego Casemiro przejmuje piłkę.
Dobry odbiór. Mbappé ładnie. Pogrywa z Vinim. Vini Valverde, Valverde.
Kylian Mbappé, Yuri Tielemans. Nie ma niepotrzebnej niechlujności w tej akcji.
Szansa dla nas. Casemiro, Mbappé, co on tu wymyśli?
Cierpliwie ją budują.
Kylian!
Mbappé będzie groźnie.
Kylian dwa do zera!
Tak jest! Proszę Państwa!
Kylian Mbappé.
Kylian Mbappé.
Ładnie Parejo.
Piłka do Belottiego.
Jej dwa do jednego.
Gol!
Złe tam zachowanie Mendiego.
Czyste złoto! Ależ trafił tę piłkę z woleja!
I Andrea Belotti, który jest kapitanem.
No, wspaniały był to strzał!
Hit.
Brawo, brawo!
Mbappé.
Aktualny wynik to dwa do jednego.
Yy, ładna akcja Mbappé.
Prostopadłe podanie, szansa!
Dośrodkowanie.
Próba wrzucenia piłki.
Valverde!
Ładna parada, strzał wcale nie należał do najłatwiejszych.
Broni jednak Asensio.
Spokojna interwencja.
Asenjo.
Trzeba było tu pokazać dobre bramkarskie rzemiosło. Królewscy nacierają, bramka rywali coraz bliżej.
Ale my dalej w ataku. Mbappé. Ładnie, ale tracimy tą piłkę.
Piłka wprost pod nogi przeciwnika. Ależ teraz przegląd pola.
Vini, będzie wrzutka Vini!
Zagranie.
Kylian z hat-trickiem!
Gol! Ale skuteczność prezentuje w tym meczu. Hat-trick to zawsze wyjątkowe osiągnięcie.
Świetny mecz Kyliana. No nie wybronił, bo nie ma rzutu rożnego.
Uwaga, ładne prostopadłe dogranie.
Vinicius, Vinicius, to jest cztery do jednego!
Tak jest, proszę Państwa, kolejny gol. Ale dzisiaj fantastycznie się prezentują.
Vinicius i Mbappé grają cudowne spotkanie.
Prowadzą już różnicą trzech trafień. Aktualny wynik
Zrobimy jakieś zmiany już. Myślę, że Mbappé zrobił swoje, żeby się nie przemęczył i wejdzie jeszcze Doku sobie.
to cztery do jednego.
Casemiro. Casemiro. Spójrzmy, sam na sam z bramkarzem.
Mbappé, Valverde, Valverde, nie ma!
Teraz powinna paść bramka.
Nie ma bramki.
Co za interwencja!
Vini dośrodkowanie.
Przy strzałach z tej odległości liczy się przede wszystkim refleks, no i to chyba umożliwiło tutaj szybką reakcję.
Doku. Ależ poklepali, to nie ma piątej bramki.
Ależ uderzenie. Aż szkoda, że minimalnie niecelne. Federico Valverde.
Mówić do Doku. Za chwilę koniec tego spotkania, no.
Valverde. Ładnie rozgrywają tę akcję.
Bardzo ładny mecz rozegraliśmy.
Cierpliwie czekają na jakiś błąd rywala w ustawieniu.
Ależ Casemiro, teraz sytuacja Casemiro, no to środku i zrób coś. Doku, Valverde i spalony.
Ależ teraz wspaniała interwencja. Aha, odgwizdany jednak spalony. Także tak czy inaczej nie byłoby bramki.
No i kończymy to spotkanie.
Zmienia to faktu, że interwencja, którą widzieliśmy, faul Offside.
Wygrywamy cztery do jednego z czwartą drużyną w tabeli.
Szkoda tej akcji.
Więc naprawdę świetny mecz, dużo offside'ów teraz na końcu <laughs> tego spotkania.
Ależ teraz pięknie zagrana piłka. Popatrzmy. No i to tyle. Chorągiewka w murze.
Słabe wejście Doku, słabe wejście Jovicia, ale to nie zmienia faktu, że to był super mecz i więcej chcemy takich.
Spotkanie.
Kontuzja. Ajajaj, dwa miesiące, Yuri Tielemans wypada. No i teraz czeka nas mecz z Paryżem. I w ten sposób zagramy, tutaj nie ma co za bardzo zmieniać. Ja rozpocznę ten mecz. Mam ochotę zagrać z Paryżem. Jestem ciekaw, jak będzie grał Messi czy Neymar w tym meczu.
Postawy gości na tym trudnym terenie, choć warto zauważyć, że P S G często zawodziło w fazie pucharowej tych rozgrywek.
Świetne przejęcie Toniego. Benzema. Benzema do Mbappé. Mbappé do Viniciusa.
Jak będzie dzisiaj?
Vinicius.
Sergio Ramos, kapitalna interwencja.
Spokojnie zgarnia piłkę. Chwila dla zdarza się każdemu, ale na bramce?
Ale Luka Modric. Luka Vini! Nie ma bramki.
Wspaniała interwencja! To powinna być bramka.
Dośrodkowanie Toniego do Mbappé.
Popisał się tu znakomitym refleksem.
Świetny Alaba.
P S G traci piłkę. Benzema podaje do linii obrony.
Mbappé! Świetna interwencja Keylora Navasa.
Navas! Musiał pokazać cały swój kunszt.
I koniec pierwszej połowy, zero do zera. Słaby meczek na razie. Niewiele się dzieje.
Niebezpiecznie.
Leo Messi. Co on tu wymyśli? Alaba.
Podanie skierowane do Verrattiego.
Świetny Eder Militao.
I ten atak bez efektu, choć gdyby nieskuteczny odbiór, byłoby gorąco.
Naprawia błędy swoich kolegów. Benzema.
Zanosi się na to, że w barwach Milanu zobaczymy nową twarz. Działacze klubu już ponoć negocjują sumę odstępnego.
Mbappé.
Transfer jest kwestią dni.
Benzema.
Zobaczymy.
Mbappé, ależ wolej!
To mogła być bramka, ale strzelńcy.
Vinicius ma szansę, ale Aleksandro tutaj ładnie się przeciwstawia.
Real coraz bliżej pola karnego rywali.
Benzema.
Niebawem będziemy dla Państwa transmitować inne ciekawe starcie z hiszpańskiej
Ależ podanie Krosa. Niedokładne. Wejdzie Fede Valverde już i Camavinga. Benzema dziś nie gra najlepszych zawodów, więc Mbappé przejdzie na napad, a wejdzie Eden
Liga Santander. Real Madryt zmierzy się z Deportivo Alavés.
Trenerzy jednej i drugiej drużyny mają w swoich rękawach po kilka asów, więc Jak zaczną nimi sypać na lewo i prawo, to obejrzymy wspaniałe widowisko.
Hazard. Neymar, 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 świetnie Eder Militao dzisiaj gra.
Ma tu trochę miejsca na wrzutkę. Gdyby nie ten blok, mogła być bardzo groźna wrzutka.
Ładne podanie do Viniciusa, ma szansę się rozpędzić w końcu Vinicius.
Poczęły się ostatnie dwadzieścia minut tego spotkania.
To jest sytuacja, o której on marzył.
Szansa na objęcie prowadzenia.
Vinicius! Nie ma bramki.
Niewiarygodne, jak na was to obro... Piłkę ma teraz Wijnaldum, ale ta akcja jednak nie będzie miała dalszego ciągu.
Świetny Alaba. Eden Hazard, Eden Hazard, świetna piłka do Kyliana.
Hazard do partnera ma dobieg.
Kylian, trochę wypchnięty.
Znajduje tam Kyliana Mbappé.
Kylian!
Tak, proszę Państwa, mamy gola!
Kylian jeden do zera. On przeprasza, on lubił Paryż.
To jest niebadane zwycięstwa!
On przeprasza kibiców. Nie cieszy się z bramki.
Zanosiło się już Tomku na remis, a tymczasem udało się w samej końcówce przechylić szalę zwycięstwa. Pytanie, czy uda się też dowieść ten wynik do końca?
Bardzo ważne trafienie w kontekście rewanżu.
Teraz na ekranach powtórka tej bramki.
Daje ono zaliczkę.
Kapitalny kontratak.
I wygrywamy ten mecz jeden do zera w Paryżu.
Gwizdek i w tym dwumeczu zmiany już całkiem.
Jesteśmy zdecydowanie bliżej awansu niż yy, byliśmy przed meczem, <laughs> to wiadomo, ale jest to i tak niebezpieczny wynik, bo P S G ma naprawdę mocny atak, Messi, Neymar. Mm. No tutaj będzie ciężki ten następny miesiąc. Mecz z Atletico, P S G, z Real Sociedad i El Clasico. Jeden tylko mecz taki luźniejszy z Majorką, więc naprawdę będzie mocny następny odcinek. A teraz czeka nas mecz z Alaves, który sobie szybko przesymulujemy, ale Mendy nie zagra. Zagra Matty Cash też. Tutaj w ten sposób zamiast Modricia Fede Valverde, Kroos, Camavinga, Doku sobie zagra, Vinicius zmęczony. No i dobra, w ten sposób zagramy. Szybka symulacja. Liczymy na zwycięstwo, wygrywamy trzy do zera, dwie bramki naszego lewego obrońcy, bramka Benzemy również. Naprawdę bramkoszczelny jest ten lewy obrońca. Muszę aż zobaczyć, ile on ma bramek już. Cztery bramki. Jest zadowolony z kontraktu. A więc przedłużymy z nim ten kontrakt. Miguel też nie jest zadowolony z kontraktu, no szkoda, ale przedłużymy z nim. By nie było. Miguela naprawdę lubię, ale szkoda, że w FIFA jest trochę taki słaby na razie.
Co tu można mu zmienić? Trochę niech tą szybkość biegu sobie podreperuje. Matty Cash, nie pamiętam, czy on dostał trening. Nie dostał, ale niech sobie trenuje słabszą nogę. A jeszcze właśnie, ten Doku jeszcze musi dostać przecież trening, żeby się nam rozwijał ładnie. S-, nie, słabszą nogę niech sobie trenuje. To dosyć ważne. Mendy, comiesięczny raport. Milion aż kosztuje, no ale nas nie obchodzi cena, a potencjał i cena, a tam była cena, ale nie było potencjału. Tutaj dwa miliony aż kosztuje. Potencjał nie jakiś wybitny, ale ma szansę się przebić może. Mamy dosyć sporą przewagę w lidze, aż sześć punktów. Tutaj mecz z Rayo, jeszcze jakie nas mecze czekają? W tym odcinku już żadnego, to jest ostatnie spotkanie w tym odcinku. Myślę, że wyjdziemy składem nieco bardziej rezerwowym. Rodrigo, Matty Cash, Nacho, Gvardiol, Cancels, zamiast Modricia Fede Valverde, tutaj Jose Campania, jeszcze Camavinga. No i dobra, w ten sposób wyjdziemy na to spotkanie. Szybka symulacja. Liczymy na zwycięstwo z Rayo. Niestety tracimy punkty. No ale to niewiele zmienia. Albo i zmienia to tyle, że jest to koniec tego odcinka. Jeśli się podobało, zostaw subskrypcję, lajka i do zobaczenia. Cześć!